Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest pierwszy odcinek z Factorio, czyli gierki, której zapowiadałem już od jakiegoś czasu, a którą miałem generalnie zacząć nagrywać dopiero po skończeniu którejś z serii, które obecnie prowadzę na kanale. No ale tak się złożyło, że no nie wytrzymałem, po prostu nie wytrzymałem i chciałem sobie w to zagrać. Dlatego co tam dłużej po prostu nie będę przedłużał, tylko rozpoczniemy sobie kampanię. Okej, base, pierwsze kroki. Wylądowałeś właśnie na powierzchni nieznanej planety. Nie ma tu nikogo, kto mógłby ci pomóc. Musisz się nauczyć, jak tworzyć pierwsze narzędzia i budować proste maszyny, które ułatwią ci pracę. Bądź czujny, nie jesteś sam. No i okej, tak się generalnie zaczyna Factorio. I tutaj mamy trzy levelki. To są takie bardziej levele samouczki, ale je również chciałem pokazać, bo od tego trzeba przecież w końcu zacząć, jeśli chodzi o Factorio, bo inaczej po prostu nie będzie za bardzo wiadomo, co się też dzieje na ekranie. Dlatego już nie przedłużamy i po prostu zaczynamy sobie grę. Ja już przeszedłem wcześniej te trzy levele jeszcze na demku. Prawdopodobnie właśnie dlatego są one już tutaj odblokowane. No i dobra, zaczynamy sobie grać. Okej, tak wygląda Factorio. Generalnie chyba teraz mamy noc. Właśnie wstaje dzień. Okej, ta plansza, jak widzicie, jest dość mała, no, czyli taki dosłownie niewielki kwadrat. Ta kapsuła ratunkowa uratowała mi życie. Obawiam się jednak, że inni nie mieli tyle szczęścia co ja. Okej, to okno od czasu do czasu wstrzymuje grę i daje kilka wskazówek. Możesz kontynuować rozgrywkę po wciśnięciu Tab. Okej, nagrywam w ogóle taką troszkę wieczorną porą, więc podejrzewam, że światło nie będzie najlepsze. No ale nic, myślę, że jakoś sobie poradzimy. To okno zawsze wskazuje tobie aktualne zadania lub cele. No dobra. Będę o tym pamiętał. Generalnie czekam, aż wyświetli mi się tu jakieś zadanko. I dopiero wtedy podejmuję jakąś akcję. Sprawdź, czy coś jest we wraku. Otwórz go, naciskając lewy przycisk myszki. Okej, mamy 8 żelaznych płyt. Weźmy je oczywiście. Czasem te zadanka, które się pojawiają, są dość irytujące. No, na przykład o to. Otwórz interfejs wciskając E. No dobra. Dobra, stwórzmy sobie żelazny topór. Pierwsze dwa odcinki są takie naprawdę bardzo, bardzo mocno samouczkowe. Ten trzeci już może jest troszkę bardziej zaawansowany. Zdaje się, że tam jest ruda żelaza. Tutaj widzimy jakby myśli chyba naszego bohatera, tak powinienem to raczej nazwać. Natomiast tutaj są cele gry. No i dobra, wydobądźmy nieco rudy. Mamy wydobyć 4.
No i dobra, ruda wydobyta. Gdybym mógł ją tak gdzieś przetopić. No dobra, wytwórz kamienny piec. Wciśnij E i sprawdź dostępne receptury. Dobra, zróbmy tak. Okej, a więc na kamienny piec potrzebuję 5 kamieni. Więc wydobądźmy sobie kamień. 3, 4 i 5. Dobra, zróbmy go. Wybierz kamienny piec i umieść go na ziemi przez naciśnięcie lewego przycisku myszy. Dobra, zróbmy to. Otwórz piec naciskając lewy przycisk myszy. Spoko. No tak jak mówię, te <laughs> misje są dość irytujące czasem. No ale nic, róbmy po prostu wszystko, co nam każe, przynajmniej na razie. Dobra, no i wrzućmy węgielek. Kamienny piec wytapia teraz żelazne płytki z rud żelaza. Dobra, poczekajmy, aż przetopi parę płytek. To nie było trudne, kamienny piec na pewno się przyda. No też tak myślę. Wyjmij z pieca wytopione żelazne płytki. Dobra, mamy kolejne 4 płytki. Dobądźmy jeszcze może troszkę żelaza. Wytwórz spalinową wiertnicę. Okej. Spójrzmy, co potrzebujemy do tej wiertnicy. Tutaj jest jeden kamienny piec oraz 3 żelazne koła zębate. A i w prawym dolnym rogu tego okienka, które się pojawia, mamy też pokazane, co potrzebujemy z takich najbardziej podstawowych materiałów do wytworzenia go. Czyli w sumie 5 kamieni i jeszcze jedną płytkę. To przetopmy sobie od razu tą rudę, którą tu mamy i wydobądźmy troszkę kamienia. Ok, jeszcze jeden. No i mamy już chyba wszystko. Dobra, postawmy sobie wiertnicę. Znaczy wytwórzmy sobie wiertnicę. No i to jest fajne, patrzcie. Jak stawiamy sobie wiertnicę, wytnę jeszcze może to drzewko tutaj, żeby nie zasłaniało. I włożymy do niej jakieś paliwo. Może to być węgiel, może to być drzewo. Drewno, raczej tak chyba <laughs> powinienem powiedzieć. No to ta wiertnica od razu w miejscu, gdzie mamy tą strzałeczkę, ją widzimy tam przy stawianiu budynku, odkłada nam cały urobek. Dobra, weźmy ten urobek. No i generalnie, no jak widzicie, powolutku to sobie tutaj wydobywa. Wytwórz drewnianą skrzynię. No właśnie, ale ponieważ jakby nie odkłada, ten urobek jest odkładany na ziemi, on może zgromadzić w ten sposób tylko jedną jednostkę takiego surowca. Czy też może bardziej urobka powinienem powiedzieć. Dobra, zdejmijmy sobie w takim razie drzewko i wytwórzmy sobie drewnianą skrzynię.
Dobra, połóżmy ją tutaj. I w tym momencie wiertnica wydobywa nam rudę żelaza już do naszej skrzynki. No, ja generalnie te pierwsze misje dość dobrze znam. Więc nie są one dla mnie żadną nowością, bo grałem je sobie po prostu na demku i wiem, czego się tu mogę spodziewać. Jednak już po trzeciej misji myślę, że ta gra nabierze dla mnie jakiegoś takiego większego wyzwania. Dobra, czas gry 4 minuty 53 sekundy. Myślę, że dość szybko my się z tym uporaliśmy. To wiecie co? Myślę, że jeszcze jest sporo czasu na to, żeby zrobić sobie jeszcze jedno zadanko. Znaczy jeszcze jedną misję. Zdaje się, że to jakaś opuszczona kopalnia. Ciekawe, do czego służą te mechaniczne ramiona. Dobra. Tutaj, jak widzę, jest wydobywany węgiel. Tutaj natomiast żelazo. Okej. Mamy broń, taśmociąg i podajnik spalinowy. Dobra. Włóżmy troszkę do podajnika węgla. Teraz patrzcie. To ramię działa w ten sposób, że podaje z taśmociągu rzeczy do skrzynki. To jest w ogóle świetna sprawa, no bo praktycznie wszystko możemy w tej grze automatyzować. To jest coś naprawdę świetnego. Poczekajcie, zamknę tylko okno. Okej, akurat zaczęły psy na zewnątrz trochę ujadać, więc wolałem zamknąć okienko. Dobra. No i mamy nasz pistolet, wyposażmy się od razu w niego. Co to było? Brzmiało jak odgłosy kroków. Kiedy wrogowie są blisko, możesz strzelać w nich, trzymając klawisz spacja. Albo raczej space. Przeciwnik najbliżej twojego kursora zostanie wtedy ostrzelany. No dobra. Gdzie są ci przeciwnicy? Zabij kąsacze, zanim one zabiją ciebie. <laughs> Strzelaj, przytrzymując spację. Okej. No dość proste zadanie. Zabij, zanim one zabiją i tak dalej. Dobra. Włóżmy tutaj trochę urobku. Moment. Gdy coś budujesz, użyj R, aby ukryć. No dobra, to akurat wiedziałem. Czemu to A, to ramię nie podaje, ponieważ to jest odwrócone w złą stronę. Musimy je przekręcić i w tym momencie już ładuję nasz cały urobek do kamiennego pieca. Dobra, dajmy mu jeszcze paliwa. Dobra, i mamy zadanie wybudować 10 wiertnic i 5 kamiennych piecy. No dobra. Więc może zacznijmy od... Tak właśnie sobie myślę. Dobra. Więc tak, żeby zbudować kamienne piece, będziemy potrzebować kamienia. Kamień mamy tutaj, wydobądźmy troszkę.
Na kamienny piec potrzebuję 5, więc nie ma tego dużo. Okej, spędziłem mnóstwo czasu, by wydobyć ten kamień. Lepiej użyję spalinowej wiertnicy, by wydobyć go zanim... By wydobyła go za mnie, okej. Rany. Dobra. I potrzebujemy kolejnych 3 żelaznych płytek. Dobra, to nie jest akurat problemem w tym momencie. Dobra, czego jeszcze będziemy potrzebować? Mamy tutaj taśmociąg, będziemy potrzebować jeszcze skrzynki, żeby gdzieś odkładać ten wydobyty kamień. I dobra, budujmy ją może tutaj. Postawmy przynajmniej dwa taśmociągi. Potem ramię i drewnianą skrzynię. Dobra, w tym momencie załadujmy sobie nieco paliwa. No i już wydobywamy w tym momencie kamień. Dobra. A jeśli chodzi o te płytki, no to cóż, blokuje nam się na taśmociągu sporo urobka, więc pasowałoby to jakoś zoptymalizować. Dołożymy sobie tutaj drugie ramię i kolejny piecyk. Myślę, że to będzie coś pożądanego. Dobra. Jakby tylko to rozmieścić, żeby logistycznie było ok. Może niech będzie tutaj. Tutaj postawimy piecyk. I załadujemy go zaraz węglem. Momencik, bo tutaj nam przestała pracować wiertnica. No i dobra. W tym momencie już dwa piecyki dla nas pracują i przetapiają nasze płytki, naszą rudę żelaza. Dobra, i wiecie co? Zróbmy to samo tutaj. Czyli tak, potrzebuję... A niech będą dwie wiertnice. Ale do wytworzenia wiertnic potrzebuję jeszcze kamienia. Dobra. Czyli tak, dwie wiertnice, dwa piecyki. Podajników będziemy potrzebować aż 4. Okej, atakują nas. Co mi brakuje do podajnika? Płytek, dobra. No to pozbierajmy sobie kolejne. Jeszcze jeden i będziemy też potrzebować dwóch skrzyń. Drewna akurat nie wiem, jak zautomatyzować wydobycie drewna. Nie jestem pewien, czy w ogóle jest to możliwe. Ale myślę, że tam w przyszłych odcinkach się również i tego dowiemy. Dobra, postawmy wiertnicę tu i tutaj. Potem taśmociąg. I to postawmy więcej tego taśmociągu.
Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Teraz dwa ramienia. A jeszcze uzupełnijmy oczywiście paliwo w naszych wiertnicach. Tutaj też. I dwa piecyki. Możemy jeszcze oczywiście zrobić coś takiego, że... A zresztą zaraz wam to pokażę. Dobra. A, nie mamy w ramieniach urobku, więc... Znaczy urobku paliwa. Więc załadujmy nieco węgla. No i dobra, możemy jeszcze oczywiście zrobić coś takiego, że... No zresztą pokażę wam to. Kiedy postawimy tutaj ramię, a tutaj skrzynię, no to jeszcze od razu będzie nam gromadzić w skrzynce gotowe, wytopione płytki. No i to jest właśnie to, co tak bardzo kocham w tej grze, czyli ta pełna automatyzacja. To jest świetne, naprawdę. Kiedy znajomy <laughs> pokazał mi tą grę, to no momentalnie mi się ona spodobała. Dobra, postawmy więcej tych wiertnic. Musimy postawić jeszcze 3. Ale brakuje nam żelaznych płytek. Weźmy je sobie z piecyków. Raz, dwa. Jedną mamy, czyli już będą 3, ok. I tak, tutaj mamy jeszcze dwa taśmociągi. Zaraz je sobie wykorzystamy. I tak, niech będzie tutaj. Tutaj i jeszcze jedno tutaj. A co tam? Postawmy więcej taśmociągów. Czy ja mam węgiel? Nie mam. Co gorsza, kończy się również tutaj paliwo. Więc uzupełnijmy je. Dobra, jeszcze jeden piecyk by się przydał. Więc postawmy go może tak. Tutaj jeszcze jedno ramię. I kolejny piecyk.
Okej, wiecie co? Bo tutaj wiertnice mi przestają pracować, więc uzupełnijmy może najpierw w nich węgiel. No i mamy kolejne zadanie. Wydobądź tak. Mamy wytworzyć 150 żelaznych płytek, 50 miedzianych i wydobyć 75 węgla. Okej, miedziane już za chwilę myślę, że będą zrobione. Tutaj może wytwórzmy jeszcze jeden. Taki podajnik, będzie troszkę więcej zawsze tego węgla. Bo on się mimo wszystko gdzieś tutaj blokuje. Dobra, i uruchommy tą ostatnią odnogę. Dobra, a miedzianych płytek brakuje jeszcze dwóch. Tutaj natomiast skończyło nam się paliwo. Dobra, więc miedziane płytki już wytworzone. A więc zajmijmy się żelaznymi teraz. Ile już ich mamy? Całkiem sporo. 111, okej, czyli tylko w zasadzie węgiel nam zostanie. On również wydobywa się w dość szybkim tempie, więc nie powinno być żadnego problemu. No i wygląda na to, że za niedługo skończymy sobie to zadanko. No i pozostaje nam na razie czekać. I zobaczymy, co z tego wyniknie. No rany. Ale mnie coś boli kark, rany. Ostatnio mnie pobolewały plecy, a teraz boli mnie kark. Tak sobie trochę ponarzekam teraz, jak to prawdziwy Polak. Ale nie ma tego złego. W końcu nie przyszliście na ten kanał wysłuchiwać moich żali. <laughs> Okej, dobra, ja się już zamykam lepiej. Dobra, tam się skończyło paliwo w jednym z podajników, czy też w wiertnicy raczej. Więc sobie je od razu zapełniłem. Tutaj już pewnie jest sporo płytek, no właśnie, mamy już w nadmiarze te płytki. I brakuje tylko paru żelaznych. Dobra, czy mamy już węgiel? Troszkę zabraknie. Dobra, to wiecie co, wyjmijmy sobie węgiel stąd. I tak już nie potrzebujemy więcej miedzianych płytek. No i dobra, w ten sposób wykonaliśmy zadanie. Okej, było ciężko, ale mamy już wszystko, czego mi trzeba. Uff. Czas ruszać dalej. No i dobra, w ten sposób wykonaliśmy drugie zadanko w tej grze. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda kolejny poziom.
A, i to jest już ta mapka, którą przedstawiałem w tym materiale, jeżeli ktoś oglądał o wszystkim i o niczym. Gdzie zapowiadałem, że będę sobie grał właśnie w Factorio oraz w jeszcze jedną gierkę. Tamta gierka nazywała się... O rany, zapomniałem. Hero of the Kingdom, o, chyba tak. No i generalnie to będzie pierwsza misja, gdzie wykorzystamy sobie elektryczność i jednocześnie ostatnia misja, której znam jakby przebieg. No bo już w kolejne nie grałem, bo no, demko było tylko... W demku były tylko 3 misje, więc... No, patrzcie, mamy całkiem sporo teraz rzeczy do craftowania. No ale to tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dobra, a więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Pamiętajcie też o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Będziecie wtedy po prostu na bieżąco z wszystkimi nowymi materiałami, jakie dodaję na kanał. I co? W zasadzie chyba powiedziałem o wszystkim. Dobra, więc ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Całkiem możliwe, że zresztą kolejne będą z Factorio.